Siostry i bracia w Chrystusie, chciałbym na początku przeczytać wiersz Jana Brzechwy, który znamy od dzieciństwa, który bardzo pomoże nam w rozumieniu dzisiejszej Ewangelii. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie, jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tata mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Nie lubimy takich ludzi, którzy sami się chwalą, którzy, mówimy, są chwalipiętami, którzy ciągle zwracają na siebie uwagę, mówią, jakimi są wspaniałymi ludźmi, jak wspaniale potrafią mówić, śpiewać, jak potrafią wiele rzeczy, bo oni robią zawsze najlepiej. I czujemy, że tacy ludzie samochwały to ludzie pyszni. Ludzie, którzy są bardzo zarozumiali, wyniośli, którzy mają wiele próżności w sobie. Wszystko jak gdyby przypisują sobie, że to wszystko jest od nich, to wszystko jest w nich i tacy są wspaniali. A dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie zdanie, dwa zdania, nad którym chciałbym się zatrzymać. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Zauważmy, że Jezus sam siebie nie chwali. Nie mówi, jak wspaniały jest, jak mądry, jak doskonały. Tylko Jezus objawia chwałę, to znaczy ukazuje chwałę, pokazuje, że warto Go wychwalać, Ale nie dlatego, że sam mówi o sobie, że jest taki wspaniały, tylko przez co? Przez co objawia chwałę? Przez co my mamy Go wychwalać? Bo uczynił wspaniały znak, znak przemiany wody w wino. Zauważmy, że święty Jan nie mówi, że Jezus uczynił cud przemiany wody w wino, ale że Jezus uczynił znak. Znak do czegoś nas odsyła. Mówimy, znak coś znaczy, coś nam podpowiada, coś mówi. Co ten znak mówi? No, że Jezus jest Synem Bożym, jest Bogiem, bo tylko Bóg ma moc sprawiania takich wielkich czynów, takich cudów. I dlatego właśnie uwierzyli uczniowie, że Jezus objawił chwałę Bożą przez ten znak, przez ten cud. Ten znak również mówi coś więcej. Nie tylko, że Jezus jest Bogiem, Synem Bożym, ale jakim jest? Że jest pełny miłości, bo On nie zostawia ludzi w kłopocie, w problemie. Tych nowożeńców nie zostawia w ich wielkim wstydzie, bo trzeba wiedzieć, że wesele u Żydów trwało tydzień, spraszano wszystkich z danej miejscowości, czasami było to kilkaset osób. I jeśli w danym dniu zabrakłoby wina, to byłby wstyd i wytykanie palcami przez wiele, wiele lat całej rodziny. I Jezus poprzez ten znak pokazuje, jak Bóg kocha, że zawsze w każdym problemie, w każdej sytuacji On coś zaradzi, On znajdzie wyjście. Ten znak sprawia, że Jezus ukazuje chwałę. To znaczy, że poprzez tę miłość, poprzez ten cud wychwalamy Boga. Jezus sam siebie nie chwali, ale wzywa nas do oddawania chwały, bo tylko Bóg jest godzien chwały. Teraz to, co powiem, jest najistotniejsze. Tylko Bóg jest samą chwałą. Nie, że sam się chwali, ale że w Nim jest chwała, to znaczy, że w Nim jest źródło wszelkiego dobra.
Cokolwiek dobrego dzieje się w życiu, to źródłem tego wszystkiego jest tylko i wyłącznie Bóg, nie my. My sobie nic nie możemy przypisywać. Nic dobrego nie pochodzi od nas, tylko od Boga. Dlatego Jemu chwała. On jest samą chwałą. On jest pełen chwały. Święty Paweł dzisiaj w drugim liście, w drugim czytaniu mówi: Bóg jest sprawcą wszystkiego we wszystkich. Zauważmy, sprawca wszystkiego we wszystkich. To nie ja. Nie ja jestem mądry. Nie ja umiem śpiewać. Nie ja umiem mówić. To Bóg jest sprawcą tego. I tylko On. Dlatego Jemu należy się chwała. Święty Paweł mówi, wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Jednemu daje dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu dar wiary, innemu łaskę uzdrawiania, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu dar języków i wreszcie innemu łaskę tłumaczenia języków. Wszystko sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. To Bóg jest sprawcą wszystkiego, co dobre w naszym życiu i tylko On. Nic nie mogę sobie przypisać. Nic. Do czego nas to wzywa? Otóż wzywa nas to do tego, żebyśmy właśnie nie byli samochwałami. Żebyśmy się nie przechwalali. Żebyśmy nie uwierzyli, że jesteśmy wielcy. Cokolwiek dobrego w życiu się udaje, tylko i wyłącznie dzięki Bogu. Tylko Bogu od, trzeba oddawać chwałę. Tylko trzeba Bogu czcić Go, wielbić, adorować, dziękować za wszystko. Śpiewaliśmy wspaniale hymn, pieśń, psalm dzisiaj. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Właśnie to jest nasze zadanie, że my tutaj, w takim wielkim ludzie parafii świętego Stanisława Kostki, wychwalać mamy Pana Boga za wszystko. Pośród narodów Chwalcie imię Pana, wysławiajcie Go, uwielbiajcie Go, głoście chwałę Pana. Warto więc ciągle sobie to przypominać, że to, co w życiu dobrego się dzieje, to, co w życiu dobrego czynimy, to wszystko mamy odnosić do Boga. To wszystko jest tylko znakiem. Tak jak było znakiem przemiana wody w wino. Znakiem chwały Bożej, nie mojej. Wszystko to, co dobrego w życiu się udaje, co czynię, co otrzymuję, to jest tylko znak. Znak, jak wielki jest Bóg, jak wspaniały jest Bóg, jak On jest źródłem tego wszystkiego. Dlatego warto się uczyć ciągle, żeby za każde dobro mówić chwała Bogu. Wczoraj otrzymałem takiego es em esa, że urodziło się czwarte dziecko, Klara. Od takich osób, które kiedyś tu mieszkały w parafii. I pięknie właśnie mama napisała chwała Panu. To jest właśnie podejście właściwe, dobre. Nie, że się cieszę, że, że tylko tak po ludzku, tylko wszystko jest od Boga. Chwała Panu. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Można tak, można Alleluja, dzięki Ci, Panie Boże. Święty Ignacy Loyola zawsze, jak cokolwiek dobrego uczynił, czy miał zamiar coś zrobić, zawsze mówił ad maiorem Dei gloriam. Dla większej chwały Bożej to wszystko. Bóg jest godzien chwały, w Nim jest sama chwała. I my to wszystko na mszy świętej bardzo pięknie wyrażamy, szczególnie w hymnie Gloria na początku, chwała na wysokości Bogu i jeszcze w jednym miejscu, kiedy kapłan podnosi ciało i krew Pana Jezusa, wtedy jest doksologia, czyli jest uwielbienie i wtedy mówi przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Chciejmy więc pamiętać o tym, że nie mamy być samochwałą, tylko że mamy chwalić Boga, który sam jest w sobie chwałą.